Yo, siemanko, witajcie z tej strony Hubi Six. I dzisiaj ten film nie będzie o Kładziszu. Ale sobie go odpalimy. Ciekawe, czy zagada. U, było blisko. Nie, nie gada. Dobra. Jak go... Niech się tutaj świeca trochę nagrzeje. No i będziemy jeździć. Znaczy nie będzie... Znaczy będziemy jeździć, ale nie kładziszem. No. O, był. Dobra. Nie ma sensu. Gasimy go. Paliwa nie ma. No. I tak ogólnie sobie pomyślałem, że filmy będą yy, co tydzień w sobotę. No. Więc będzie fajnie, jak będą filmy co tydzień w sobotę. No ale... I w wakacje się postaram daily zrobić. Ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Dobra, jeździmy rowerami. Dobra. Już sobie tu hopę zrobiłem, bo nie będziemy jeździć, a będziemy skakać. Tak jest. No. Stawiam wam tutaj. Nie wiem, czy będzie, czy będzie coś widać, ale musi coś widać być. Dobra, widać. Nie wiem, czy się telefon nie wywali przez to.
No i tak ogólnie to jest problem, bo muszę łańcuch e, wziąć z innego roweru, bo ten łańcuch jest zbyt luźny. No. Także biorę z innego roweru łańcuch, przykładam do tego roweru łańcuch i jeździmy dalej. No więc jestem po długiej, długiej przerwie, dla was to była sekundka dosłownie. No i tak jak mówiłem wcześniej, filmy będą się, się pojawiać co sobota, czyli co tydzień. A wakacje planuję zrobić daily. Jeszcze spróbujemy sobie go odpalić po długiej przerwie.
Nie gada. Dobra, niech się trochę nagrzeje, ja, ja wam trochę pogadam, że o, już zimno się robi, nie wiem, czy będę jeździł. Jeszcze może skaczę, skoczę z dwa razy. No i tyle będzie z skakania, ale jeszcze spróbujemy sobie odpalić tego złoma. O, tutaj tego złoma. Światła się zapalają jak na dużym, o tutaj oto. <laughs> Ale, ale śmiesznie ogólnie. Dobra. Zapalę go. Nie, nie gada. Jeszcze raz. U, teraz to w ogóle zadławi się. Nie, no, no nie ma paliwa, no to nie ma sensu. Jak będzie paliwo, będzie jeżdżone. Tak ogólnie to chciałem wam jeszcze powiedzieć, że będzie w ten... Będzie w... Będzie w... Jedna sobota będzie jakiś vlog z kładem i takie inne. A druga sobota będzie film z ryb. Nie wiem. Albo coś takiego, nie? Albo w filmy z ryb będą się pojawiać w piątek niektóry. Niektóre piątki po prostu. I wtorki czy coś takiego. Yy, po prostu w tygodniu. A takie vlogi normalne albo filmy z gier będą się pojawiać w soboty. Mi w sumie takie coś by pasowało. Nie wiem jak wam, ale będziecie mogli napisać w komentarzu, czy wam się takie coś podoba, czy nie. Więc co no, skaczemy. Odstawiam was tutaj. Ogólnie później wam pokażę cały ten mechanizm, jaki tu zrobiłem. A teraz lecimy. O kur...
Ten skok był lepszy. Tak ogólnie to muszę wam coś powiedzieć, że patrzcie. Aha. Hamulec nie puszcza. Nie wiem dlaczego ogólnie. Czekajcie. Muszę tutaj przełożyć na inną zębatkę. To chodzi głównie o tą zębatkę. Albo o łańcuch. Patrzcie, co tu się dzieje. Kręcę sobie normalnie. O. I widzicie? Wcięło. Jeszcze wam to może puszczę z... W, o. Macie, to jedziecie sobie powoli i wam to się tak, tak wcina. Jeszcze raz. O. Nie wiem, może będę widział na slow motion ogólnie i sam dojdę do tego. O. No i nie wiem ogólnie, o co tu chodzi. Jakbym wiedział, to bym wam nie mówił, ale zobaczę może na, tak jak mówiłem, na slow motion będzie może widać. Bo tu sobie jedziecie i wam to się wcina tu. No i nie, nie możecie ogólnie dalej tu yy, się w tą zębatkę wkręcić.
Czy łańcuchu przerzucić, bo jest napięty. No. I ogólnie to nie wiem, czy to wina z łańcuchu, bo ten łańcuch powinien iść tak, a on idzie tak. I teraz tutaj widać. Chodzi. Nie wiem ogólnie, czego to jest wina, ale spróbuję się dowiedzieć. No i więc jeszcze zobaczycie sobie na koniec w slow motion, o ile mi się to uda wkleić jakoś. No, więc to by było na tyle, jeżeli będziecie chcieli więcej filmów, vlogów i wędkarskich informacji takich różnych. Przecież ja wiem tyle, że żeby łapać ryby, to trzeba mieć robaka na haku. Bo ogólnie jakąś przynętę, bo inaczej wam nic nie weźmie. No. Ale wy... We wtorek mam jechać na ryby i nie wiem, czy nagram coś z tego, czy nie nagram. Postaram się, ale jak wyjdzie, to nie wiem. Nie wiem, czy ogólnie jadę. Bo to zależy wszystko od pogody. No. Nie fajne jest te, te wcinanie się łańcucha na drugą zębatkę. Cześć.